Strona rządowa nie była jednak jedną partią, a koalicją partii rządowych. Najwięcej głosów miało w niej P Z P R. Oprócz P Z P R w skład koalicji rządowej wchodziły też partie Z S L, S D i kilka mniejszych organizacji. Pomysł polega na przeciągnięciu na stronę opozycji partii Z S L i S D. W ten sposób po połączeniu ich z głosami opozycji to strona solidarnościowa miałaby większość w Sejmie i możliwość stworzenia własnego rządu. Autorem tego pomysłu jest jeden z doradców Lecha Wałęsy, Jarosław Kaczyński.
To był pomysł Jarosława Kaczyńskiego. To był bardzo dobry pomysł, muszę powiedzieć, makiaweliczny.
I on z nimi rozmawiał.
Tak, Kaczyński oboje, dlatego że dlatego, dlatego ja ich trzymałem Kaczyńskich, bo na, gdzie trudne było zadania, to ja potrzebowałem jakichś zaufanych ludzi, ale mądrze przygotowanych. Oni byli do takiej rzeczy dobrzy.
Jarkowi Kaczyńskiemu się to udaje. I wyznaczamy z naszej strony premiera.
Do kierowania rządem strona solidarnościowa deleguje Tadeusza Mazowieckiego. Ale ostatecznie i do koalicji rządowej, i do rządu wszedł P Z P R.